Amazona, dary dżungli. Link znajdziesz w opisie.
Ja się zastanawiam, i wielu z nas, użytkowników guayusy, też się zastanawia, jak to jest możliwe, że Cejrowski pije yerba mate, a słowem nie wspomniał nigdy o guayusie, skoro guayusa to siostra yerba mate o równie fantastycznych właściwościach, a pan Cejrowski wciąż tylko yerba mate. Co poszło nie tak?
No, co poszło nie tak. Cejrowski przez wiele, wiele lat mieszkał w Ekwadorze, jakby bosa stopa i tak dalej, to jest Ekwador Cejrowski. I ja myślę, że on po prostu na guayusę zbytnio nie natrafił, ponieważ jak ja trafiłem pierwszy raz w dwa tysiące dziewiątym do Ekwadoru, to nic nie wiedziałem, że istnieje taka guayusa, ponieważ w tamtych czasach i do tej pory w żadnym lokalu, gdziekolwiek się pójdzie, tak jak u nas można kupić herbatę taką, taką, rooibosy, inne, guayusy nie dostanie się. Myślę, że ponad połowa Ekwadorczyków nie ma pojęcia, co to jest guayusa. Yy, aż tak, aż tak, oni nie wiedzą, co to jest.
Aż tak.
Pierwsza guayusa w sklepach w Ekwadorze zaczęła się pojawiać, że już można było w paczce kupić jakieś dwa tysiące siedemnasty, szesnasty dopiero.
To jeszcze jak my byliśmy razem, to już zaczęły się pojawiać.
Tam coś się pojawiło, jakiś, w jakiś tam największych hipermarkecie coś się tam pojawiło.
Coś się zaczęło pojawiać.
Teraz już są też te energy drinki, co na innym filmiku je testowałem. Ja myślę, że po prostu Cejrowski, gdy był w Ekwadorze, to a nawet jeśli gdzieś się napił, to później nie wiedział, skąd to wziąć, bo yy, tego się nie kupi.
Nie trafił na guayusę.
Po prostu.
Tak.
On, guayusa rośnie tam w pewnych rejonach około, około dżungli i gdzie indziej to nie jest tak, że o, idę na bazar i tu pani ma guayusę, czy idę do sklepu i ma guayusę. Te, teraz tak, ale wcześniej
A nawet jak ma, to oni mają to popakowane po prostu jakieś tam liście. One wyglądają suche, pełne jak liście laurowe w Polsce.
jak liście laurowe wygląda.
Zapakowane w taki woreczek. No i tam na bazarku takim ekwadorskim, no nie dowiesz się od babusinki, co to jest, po co to jest, na co to jest.
Tak.
Myślisz, że sprzedają liście laurowe, bo przyprawy inne też potrafią sprzedawać w workach foliowych po prostu w takiej paczuszce i nie wiadomo.
Tak wygląda to. No. Plus y, jeśli ktoś, tak jak w Vilcabambie, ktoś ma tam drzewo, bo sobie zasadził yy, i sprzedaje te liście guayusy i one nie mają w ogóle tego efektu, ponieważ są źle suszone. Są suszone, jak są wilgotne, one się robią wtedy bardzo czarne. No, ona nie ma efektu, ta guayusa, więc ja myślę, że póki, po prostu póki Cejrowski mieszkał w Ekwadorze, to nigdzie nie można było kupić tak, o, chcę łajuzę, tak jak teraz w tej sieci Supermaxi można kupić w Ekwadorze. Nigdzie ona była po prostu niedostępna, dlatego y, on jej nie używał. Y, no i tak samo ona nigdzie nie była dostępna, bo pierwsi Amerykanie w jakimś tam dwa tysiące dwunastym czy coś takiego zaczęli dopiero tą łajuzę z Ekwadoru propagować na rynek amerykański.
A znakomitymi propagatorami z kolei yerba mate są podróżujący po całej Ameryce Południowej Argentyńczycy, którzy się nie rozstają z termosikami i cały czas chodzą i mogę być wręcz pewna, że pan Cejrowski na pewno spotkał niejednego takiego viajero, który z tym termosikiem biegał i tą yerba mate propagował poprzez jakby swój lifestyle, poprzez to, jak żył.
Argentyńczycy. Z własnym termosem. Tak. Tak, tak.
Oni z tą, w tej Argentynie tam mają fisia na yerba mate. I tam też byłeś, widziałeś, tam nie mają pojęcia, czym jest guayusa.
O, tak, tak. Oni nie mają pojęcia, czym jest guayusa. W, w, w Urugwaju, gdzie mają wi- tak, gdzie mają jeszcze większego fisia niż w Argentynie.
A mogliby się zakochać.
Już chodzą z takimi drewnianymi pojemniczkami, z termosem i z wodą i w Urugwaju wszędzie można, na, na co drugim rogu jest gorącą wodę za darmo można dostać, ale o guayusie nikt, nikt, nie, oni w ogóle nie wiedzą, co to jest, absolutnie, także
Nikt nie słyszał, nie da się kupić. Czyli to jest taka trochę sekretna roślina. Sekretna roślina mocy.
no trochę tak, trochę tak.
To tak nikt, nikt jej nie, wy, nie wypromował jeszcze tak dla, dla turystyki, można powiedzieć.
No. No, można tak powiedzieć. Masz pytania? Pisz w komentarzach.